Okej, essa. Idzie, jedziemy Januszem do kapitana. Jak gierka? Brawo.
Was an eventful journey.
Fajnie, że pytasz. A ja wam powiem, że totalnie nie kupuję tej kurwa narracji z pawnami w tej grze, nie?
Tis a tall Alas, pray, let me.
To jest tak jakby... To jest mechanika gry, która jest wpisana w ten świat.
Never could I have imagined such an out.
Jest całkowicie absurdalna.
What manner of artifact is this way?
Ja wiem, że to jest magiczny świat i w ogóle. Jak oceniasz fabułę na ten moment, to jest chyba najgorsza fabuła w grach komputerowych, jaką widziałem.
That's what I was thinking.
Nie żartuję, kurwa. Ty no nie gadaj, że mam czekać teraz na tego. Ha, to to wszystko. Ty, to ten quest był taki krótki? Aha. A wiecie, co mnie w tej grze bardzo irytuje? Jest bardzo dużo takich questów, które ci każą czekać, ale jeżeli zagrasz w grę w taki sposób, w jaki ja grałem, czyli że na początku sobie poeksplorujesz, a potem zrobisz główną linię fabularną, to ja teraz mam zwiedzoną tą część mapy, nie mogę otworzyć kolejnej części mapy, a mam questa, że muszę poczekać. Tak jak u Roja co miesiąc pojawia się gra dekady, to u Kiszaka co chwilę pojawia się najgorsza gra w historii. Ja nie powiedziałem, że to jest najgorsza gra w historii. Umyj uszy, baranie. <laughs> Dobra, to jest to. I teraz jadę do bordera, nie? Nie będę ogrywał Ronina.
A treasure chest.
Ta, ja nie sprawdziłem dokładnie, ale wydaje mi się, że to jest to, nie? Bo to był border pass jakiś. Pouka dla zainteresowanych. Jesteśmy Arisenem, który został wtrącony przez królową do więzienia na podstawie fałszywego Arisena, by zgarnąć władzę, bo Arisen jest w świecie tylko, je, tylko jeden, jest bardzo ważny i każdy mu ufa. Że ma władzę nad pawnami, zazwyczaj jest koronowany na króla władcę danego miejsca. Arisen jest osobą, która nie ma serca, bo zabrał mu ją smok.
There's a ladder here. After you, Arisen.
I zawsze musi być smok i Arisen. No i to jest tyle, widzowie. I my teraz w ogóle jest, działamy z jednym typem, który nam wierzy, że to my jesteśmy prawdziwym Arisenem i że to jest spisek. I on nam pomaga odzyskać koronę.
Merchant, eh? Lord Phaesus is come! Open the gates!
Czy... A czy wysłanie, jak robisz burgera? Jak ktoś jest głodny, to nie jest prześladowanie? Nie. Ej, widzowie! Yy, sklep będziemy mieć ogarnięty znowu. Przejdzie? Sklep powróci, słuchajcie.
So, you seek to enter Battahl, I presume? Oi! This...
Oj! Kurwa, dałem mu to i przeklikałem dialog z nim.
As a matter of fact,
Jak kurwa nie jest moje? Co on pierdoli? Że na rozmiary na dużych panów mamy tylko dwa iks el. Wszędzie Rasputin będą wszystkie koszulki, które wcześniej mieliśmy na sklepie. Kurwa, może z nim wjadę. Nie będzie bluz.
I'm not taking any
Nie wiem, co mam zrobić, widzowie. No też kminie, żeby wejść do tego wozu, ale jak? No przecież to jest kurwa idiotyczne!
How dare you!
Naprawdę jest wielka strzeżona brama, gdzie musisz mieć glejt, żeby przez nią przejść. Jak masz glejt, który okazujesz, ale nie jest podpisany na ciebie, to cię nie wpuszczą. Ale jak na oczach strażnika wskoczysz do kurwa
That's quite enough.
wozu, to jest git. Nie, widać, że to jest azjatyckie, nie? Azjaci takie pomysły kurwa mają. Kurwa, gadam dzisiaj z Dobrodziejem. Dobrodziej mi coś pokazują siebie na ten, na YouTubie. Ja mówię, czemu ty masz stary tytuł filmu Instrybutor? A mówi, co ty nie wiesz, co to jest instrybutor? Ja mówię, kurwa, no nie wiem. Mówi, stary, ty nie znasz tego?
'Twas a trial indeed, but one we surpassed with skill.
<laughs> Mówię, kurwa, ty no serio nie znam, nie? <laughs> Wiecie, widzę, co to jest instrybutor?
Fortune favors us, it would seem.
Nie strzelaj w instrybutor.
Ice is our ally.
<laughs> Dowiedziałem się dzisiaj o tym. Pierwszy raz to widziałem. Gigabeka. Strzelaj w opony! Tam chłop, co krzyczał, to po prostu w G T A grał i ogarnął, co trzeba zrobić.
A fine place to harvest some goods.
I say we.
Że trzeba w opony strzelić. Instrybutor nie strzel. <laughs> Śmieszny fest. Ej, widzowie, jest u mnie na kanale taki psychofan Dragon's Dogmy, co już napierdolił z dwadzieścia komentarzy i za każdym razem daje timestampy jeszcze do mojej wypowiedzi i pisze tak.
And here I was hoping for some great treasure. Huh, now I fear the fool.
Pierdolisz. Ty, a w ogóle są takie dobre komentarze.
Treasure round every corner.
My musimy, przypomnijcie mi jutro, żebyśmy zrobili przegląd komentarzy. Dzisiaj były tak zajebiste komentarze na kanale. Jeden typ napisał tak w komentarzach. Ale tam pierdolisz, Kiszak i w ogóle bla bla bla. Kurwa wyżyk taki, nie? To dziesięć zdań, oczywiście zero konkretów. Hejtujesz te gry tylko po to, żeby, żeby ci się zgadzały wyświetlenia, bla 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 bla, nie? Takie pierdolenie. I po czym mówi tak. Jakie ty masz kurwa osiągnięcia gamingowe? Nawet ja mam lepsze. Ktoś mu w komentarzach napisał, to jakie masz, wymień. I on pisze tak. Jesteś dla mnie nikim, nie mam zamiaru ich ci wymieniać, to jest w ogóle nieistotne, nie? Ja myślę, Jezu, kurwa, to nieźle. Serio, takie rzeczy się kurwa dzieją w, w komentarzach pod Dragon's Dogmą. Tak, tak mi się wydaje, że to się z tego bierze, że ludzie potracili.
Why, we seem to have come through unscathed.
Ale to przy każdej premierze tak jest, nie?
We mustn't allow ourselves to become complacent.
Był jakiś taki jeden komentarz, że i to kurwa bez, bez kapy on jest napisany, nie? Nie jakoś ironicznie. Że w sumie moja narracja już po prostu nie pozwoli mi się przyznać do tego, że gra mi się podoba, że gra ma mikrotransakcje i on to rozumie, że to się krytykuje, ale że cała reszta to jest świetna gra i tu naprawdę nie ma czego krytykować i widać, że krytykuje to na siłę.
Creatures who know death cling to life. It is the mark of a champion to be favored weapon.
Nie można, widzowie. Mnie na przykład ciekawi to, jak ktoś mi mówi, że ja coś krytykuję na siłę, to na przykład jeżeli to, co krytykuję, by było odklejone i by nie miało miejsca, to byliby w stanie wskazać, że to jest odklejone. A zauważcie, że to za każdym razem się sprowadza do argumentu hejtujesz na siłę. Czyli coś jest problemem, ale my na niego nie zwracamy uwagi, więc ty też nie powinieneś. To jest kurwa, to dokładnie tak wygląda.
Uses.
Dokładnie tak to, widzowie, wygląda.
I'd
No bo kurwa, jakbym gadał o jakichś mechanikach, które rzekomo...
And let us ponder how best to proceed.
O kurwa, nowy przeciwnik.
Ty, tylko po niebieskim go można bić.
A fell poison is working its evil effects upon the Arisen.
Jakbym gadał o jakichś mechanikach, które by nie miały miejsca w grze, to przecież od razu by szli to wyhaczyć, nie? Że gadam bzdury.
Captives are at your disposal.
Co kurwa? Nie no, używamy widzowie Wakestone'a? Nie, pierdolę. Tak, to jest ten Wakestone za dolara. Ja nie wiem, o co chodzi. Czemu mnie kurwa zone-shotował? Ja pierdolę, dlaczego nagle mam tak dalekiego save'a?
We'll take your hand, sir. Much obliged, if you ask me.
Aha.
'Tis not how we
Zawsze miałem save'a robionego co walkę, a teraz dostałem jakiegoś kurwa dalekiego save'a.
most
Aha! To fajny system save'ów, na którym można polegać. A ja wam powiem, dlaczego to jest zrobione. Ta gra teraz mnie powoli uczy, że nie mogę ufać systemowi save'ów, żeby używać Wakestone'ów.
freshly rested at
To jest dokładnie kurwa to. To jest celowe.
Grant you.
To jest kurwa celowe. No przecież zazwyczaj był save co walkę, nie?
Gather materials here, Master.
Dlaczego nagle się to teraz kurwa wydłużyło?
Carry more?
No kto to wytłumaczy logicznie? To jest dosłownie jak w takim tanim M M O-sie, gdzie na początku gra da ci O P broń, a potem będziesz mógł kupić Blessa.
Did anyone else see that?
Aha, teraz on się nie zrespawnił.
Go right ahead.
Aha, a ten się tu jest. Rękę chyba.
My magics are at your
Ja pierdolę.
disposal.
Minus dwa dolary, widzowie. Dało się. Ty, ta gra ostro chce moje dwa kolejne dolary. Ej, zauważyliście, że w ogóle jak używacie Wakestone'a, to jeszcze to ci maksymalne życie da, daje na maksa. To jest coś więcej niż zwykły Resurrect.
Lead the charge!
Easy. Epicka walka, nigdy jej nie zapomnę.
Master, a treasure chest.
Staty rozdane automatycznie, no jest.
We shall have to find a way to reach it.
Jak się komuś gra podoba, to ma wypierdolone, czy są jakieś mikropłatności, czy nie. Fajnie, że masz takie podejście, Wizu. Gratuluję, kurwa, myślenia abstrakcyjnego i takiego bazowego spojrzenia na to, do czego to może finalnie doprowadzić.
Well met.
Powoli dochodzimy do momentu, gdzie mikropłatności w single playerze nie są problemem, bo to jest single player i nie możesz mieć nad nikim przewagi.
Oh, there's something written here. Let's have a look then.
Jezu, kurwa, to jest świat furasów bez kitu.
What an eventful journey. <laughs>
O Jezu!
Ty, okazało się, że ta gra ma trzeci part. O kurwa, nie. Ty, wcześniej nie było tego wpisu na wiki, okazuje się, że ta gra ma trzeci part, a ja myślę, że wchodzę do drugiego i drugi jest ostatni. Dobrze pisze Devixon, jak ktoś gra casualowo, to po chuj głos zabiera. Skoro jego finalnym argumentem jest to, że ktoś gra casualowo. Kurwa, nikt nie ma prawa do opinii. Masz prawo, widzu, do świadomej opinii. Nie, widzowie, chyba nie skończy Dragon's Dogmy. A to jest cosplay Batmana, ja mam normalne najlepsze ciuchy założone, jakie mogę mieć.
A treasure chest! I can hardly wait to open it.
Let us hope your curiosity will be rewarded.
<laughs> Czy Dragon's Dogma jest lepsze niż Lords of the Fallen? Jest lepsze niż Lords of the Fallen. No niestety muszę wam powiedzieć, że jest lepsza. Jezu, ej, ja naprawdę myślałem, że już będę kończył tę grę. A tu się okazuje, że jest jeszcze trzeci akt. Nie, kurwa. A Inkwizytor też był dobry. Jaka, widzowie, premiera wam się najbardziej podobała u mnie na kanale? Śmieszne jest to, że mówimy o wielkich premierach, które się okazują krapami.
Battahl's Empress has clearly earned the love and respect of her subjects.
Lordsy, D cztery, Inkwizytor, Lies of P. Czyli niektórzy na przykład podają dobre premiery. Inkwizytor. Jezu, kurwa, ten Inkwizytor był tak do pi... Inkwizytor był tragiczny, kurwa. A dzisiaj wyszło, że Pan Lodowego Ogrodu będzie Souls-like'iem, tak? Ty patrz! Gothic Remake. Normalnie ogniste jaszczury na plaży.
Where the Saurians?
Jakie gąbki. Zawsze się ze mną zgadzałeś, ale Dragon's Dogma cię wciągnęła, bo ci się podoba. No co ci mogę powiedzieć, widzu, no. Kurwa, good for you, no. Fajnie, że się dobrze bawisz.
Are at your disposal.
Pamiętaj, że dobra zabawa w grach komputerowych to podstawa.
It is of little import.
dwudziesty czwarty będzie gorszy niż dwudziesty trzeci w gamingu?
I'm searching for blue crystal.
Mi się wydaje, że będzie tylko gorzej, bo czemu miał być lepiej, jak coraz
Me.
Let us endeavor to keep up, though we are less
gorsze rzeczy w tych grach mają miejsce?
Well, have you found
To by nie wyjebało gry i działa spoko. Nie, poczekaj, Freezek, kurwa, aż zapauzuję. Chcesz mi powiedzieć, że ta gra ci działa spoko? Czy o czym ty mówisz? Po patchu dwa zero. Czy ty mówisz o Cyberpunku? Dobra, on mówi o innej grze. Już Amanda Bigos, kurwa, przynosiła. <laughs> Fałszywy alarm, no. Nie wiem, mnie giga triggeruje, kurwa, jak ktoś gada, że no, rozumiem, ale u mnie działa. Bo potem się kończy, kurwa, tak jak u Roka, że mówi, że jemu gra działa w stu dwudziestu F P S-ach, a okazuje się, że mu działa w czterdziestu, tylko on nie widzi, ile to jest czterdzieści, ile to jest sto
Tis no more or less than what one might have expected.
We cannot expect
dwadzieścia. Ale ładnie woda wygląda, kurwa. A ja tu można pływać wreszcie? Aha, nie.
If I might have my say,
Ja na przykład jak byłem dzieckiem, nie? Ale dobra, to poczekajcie. Powiedzcie tak. O kurwa. I chuj. A jak byliście dziećmi, to wam starzy kupowali taki zestaw Lego i go tak składaliście po prostu i tyle? Bo ja wiem tak, że miałem ogromny wór Lego i z niego zawsze coś kurwa nowego robiłem. Tu sobie samochód zrobiłem, tu sobie na przykład zrobiłem kurwa dom jakiś, tu bazę kurwa podziemną. I zawsze to kurwa edytowałem i potem to rozkładałem i robiłem inną rzecz z tego.
fast.
Nie, nie, nie potrafię sobie przypomnieć sytuacji, gdy kurwa z Lego składałem coś jeden do jeden z instrukcji, nie? Może kurwa jest kwestia tego, że byłem autystycznym dzieckiem, nie?
the creature's corpse will serve us well.
<laughs>
You cut quite the hunter's Figure. Red Wolf!
Ale w chuj mnie to dziwi.
Focus your...
Naprawdę. A ja wam, dobra, to teraz a propos Lego, to ja wam powiem kurwa ciekawą historię. Słuchajcie, w ogóle clue tej historii jest takie, że teraz minęło trzydzieści lat i ten mój brat jest architektem faktycznie, no nie?
Kinderism.
I my jak się bawiliśmy Lego, to ja miałem starszego brata i on z tego Lego robił totalnie popierdolone rzeczy. Takie rzeczy, żeby wam to nawet do głowy kurwa nie przyszło, no nie? Takie nam kurwa rzeczy potrafił z tego budować, że głowa mała, nie? Naprawdę. I to takie nawet skomplikowane konstrukcje na jakichś kurwa przegubach, jakieś auta jeżdżące, no nie? Jakieś kurwa, wiecie, autobusy. Totalnie pojebane rzeczy robił z tego Lego. Jakiś, kurwa, on potrafił na przykład robić Transformersy zmieniające się dosłownie, nie?
Ah, I just remembered.
Czajcie, że się na przykład chowała jakaś część w drugą
Many women count among our number.
And yet, no two of us are the same.
i kurwa się zmieniała. Pojebane rzeczy robił z tego, nie? Takie bardzo, bardzo dobrze konstrukcyjnie to ogarniał. No zakończyło się tak, no, że faktycznie miał łeb do tego, no i architektem finalnie został, nie? No ale słuchajcie tego. I mieliśmy drugiego brata, <laughs> który był młodszy od niego, ale był strasznie zawistnym i złośliwym skurwielem. Dalej jest. <laughs> Znaczy dalej mamy, nie? I to nie ja. I wiecie, co on potrafił robić? Na złość temu drugiemu bratu, kiedyś matka go nakryła w kuchni, że siedział z Lego częściami, szklanką wody, jadł Lego i popijał. Żeby skurwiel nie mógł zbudować z niektórych części czegoś. <laughs> Czajcie to.
See myself to be had.
Zjadał mu na złość części. <laughs>
Aught's changed at sea. I feel it when I.
Śmieszne, nie? No, srał potem Lego. Wiecie, co ja z Lego zawsze budowałem?
Boy, what's your problem?
Bazy. O chuj, smok. Ta, to jest fabularny chyba, nie? Emocjonująca walka. Ile on ma pasków życia? Ej, wy widzowie, jak patrzycie na takie kropki, to jesteście w stanie od razu szybko policzyć? Bo kurwa ja nie potrafię przez dysleksję, wiecie? One mi się tak kurwa zlewają, że ja nie widzę, ile ich jest. Jakbym je dotknął, to nie? Na przykład jakimś tym, jakimś wskaźnikiem, to je policzę, nie? O kurwa.
I grant you fire's blaze. Use it.
Aha. Widzowie, ja chyba nie skończę tej kurwa Dragon's Dogmy. Nie daję rady przy tym. Wkurwia mnie już ta gra totalnie. Aha.
To no dawaj go, kurwa. Odleciał, odleciał. To to ten główny, nie? Bo jemu się klata świeciła od mojego serca. A widzowie, chcielibyście, żebym skończył tą Dragon's Dogmę?
I've held my tongue till now.
Mi się wydaje, żebyście podświadomie chcieli.
No longer. It is impermissible.
Jezu, ale się kurwa nażarłem tu z tego żarcia.
It is Heart's.
Ja pierdolę, widzowie.
Can you truly say?
Ej, kurwa, Grażyna mi zniknęła. Ty, poczekaj, coś się odjebało.
I see you.
Ej, Grażyna zniknęła. Na przykład wam się to podoba, że jak ktoś jest za granicą, to może głosować w Polsce, czy nie? W sensie w polskich wyborach? Moim zdaniem to jest... Nie, kurwa, moim zdaniem to jest absurdalne.
No, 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 this is all wrong. What use a pitiful...
Wiecie dlaczego? Bo wybory się nie dzieją, kurwa, z dnia na dzień. Jeżeli komuś zależy na oddaniu głosu, to może sobie tak zaplanować, żeby oddać, kurwa, ten głos, nie? W Polsce.
What we have time past.
Na przykład fakt, że ja mam, kurwa, prawa wyborcze, nie mieszkając pięć lat w Polsce, jest absurdalny imo. Jeśli mam wyjazd służbowy albo zdarzenie losowe.
Tis an arisance.
Wiesz co, powiem, powiem ci tak.
Such a th- all that matters. I must make haste, but I but wait, no.
Wydaje mi się, że ciężko jest mieć zdarzenie losowe w innym kraju, <laughs> który ci uniemożliwi głosowanie.
Don't be ridiculous. But lies now.
Czy ja wykorzystuję? No. Na PiS głosuję. Nie tylko żebyście wy mieli lepiej, ale nawet wasi, wasze dzieci i wasze wnuki. Słuchajcie, pamiętajcie, że ciężkie czasy tworzą silnych mężczyzn, a silni mężczyźni tworzą dobre czasy. O ty kurwo. Ty, ale to jest wszystko dlatego, że Grażyna chuj wie gdzie się podziała. Aha, you cannot make camp without camping kit i chuj. Aha, to Grażyna nosiła camping kita, pozdro. A Grażyna w questie się gdzieś po prostu kurwa zagubiła i chuj. A Ferrystone mi nie działa, też chuj wie dlaczego. Ja pierdolę. Czyli tak, Grażyna w questie mi gdzieś kurwa zniknęła, jak chodziłem po dungeonie, bo pewnie wpadła do wody. A miałem postawiony kurwa teleport o tutaj, w tym mieście i nie mam tego teleportu, nie wiem kurwa czemu. No i kurwa pozdro sześćset. Ty, to ja prawie kurwa widzowie drugą część dzisiaj skończyłem. To teraz widzowie się muszę dostać do miasta. Ty, no ale kurwa ja mam tyle tego max H P, że się wypierdolę zaraz, a nie mam paunów nawet. No i co kurwa teraz? Chuj wie gdzie jest Grażyna. O kurwa, umarłem? A nie, patrz, bo zjem rybę i chuj. Ej, czy w tej grze jak umrzesz, to kurwa... Patrz, ja mam zero H P i w momencie śmierci coś kurwa jem. Ja wstaję. Ale pojebane.
O kurwa. A pierdolę. Ja pierdolę. Patrz, kurwa, wilk mnie wywozi na pigalaka. No nie, nie, kurwa, nie ucieknę, widzowie. Ta, przecież ja se kurwa Wakestone'a mogę użyć i chuj. Ja pierdolę. Że ja zapomniałem o kurwa najlepszej mechanice. To ja kurwa tyle potek zmarnowałem, a ja se kurwa Wakestone'a mogłem użyć. I jest full H P kurwa za pięć złotych. Jednak dobre widzowie te mikrotransakcje. pięć złotych kurwa wydajesz i dostajesz to, czego byś tylko mógł chcieć. Jest, Grażyna.
Such trouble I've caused for you, Arisen.
Kurwa, Grażyna, nie masz pojęcia, co się wydarzyło.
I am sorry.
Widzowie, idę w kimę. Trzymajcie się do zoba. Idę widzowie w kimę. Trzymajcie się do zoba. Widzimy się jutro. Widzimy się widzowie jutro. No i co? E, miłej nocki. Ja wam życzę, no nie? Do zobaczenia, Elko.